Na pewno nie mogą mówić o kolorowej sytuacji. pięć punktów przez wszystkie szesnaście kolejek na pewno nie jest optymalne dla tego zespołu i będą dzisiaj starali się, starali się wyrwać choćby jeden punkt z takiego trudnego terenu, jakim są, jakim jest Rapid. czterdzieści cztery Zakarczenko, a z numerem dziewięćdziesiątym drugim mecz rozegra Kędzierski. trzydzieści Gębala, a z numerem siedemdziesiątym siódmym zagra Kacper Słanek. Trenerem drużyny G K S-u Tychy jest Jarosław Zadylak. Sędziować na murawie. G K S Tychy w zielonych strojach, Sparta Katowice w białych i rozpoczynamy pierwsze czterdzieści pięć minut. Dzięgielewski schodzi do środka, strzela! Dobrze wybija Kucharski. Wawoczny. Ma wolne miejsce, Wawoczny do Mazurka, ten jeszcze raz do Wawocznego, Wawoczny strzela! Od razu na skrzydło w kierunku Sobotki. Trochę za mocna ta piłka, ale opanował to ostatecznie kapitan Sparty Katowice. Dośrodkowanie w pole karne i teraz mało brakowało, żeby Kępski to jeszcze przełożył. Jeszcze ma... Jeszcze tutaj bliski strzelenia bramki był Zakarczenko. Znowu nie ma komu podać. Kamilo może podejść. Właśnie to podcho- właśnie podchodzi. To troszeczkę pomogło, ale na chwilę. Dzięgielewski schodzi do środka, strzela, ale łapie Kucharski. Teraz błąd kolumbijskiego obrońcy. Teraz Mystkowski. Mystkowski z dystansu! Ale nad bramką. Teraz na skrzydło. Na skrzydło do Gębali. Ten schodzi do środka. Ale na lewą stronę. Schodzi do środka. Mamy strzał! Teraz strata piłki na rzecz Wawocznego. Fauluje zawodnik Sparty. I mamy pierwszą żółte, żółtą kartkę w tym spotkaniu. Sparta w rankingu znajduje się tam na drugim miejscu, ale tym razem jeszcze Mystkowski strzela z dystansu!
I zobaczymy być może teraz. To będzie ta sytuacja, która pozwoli na bramkę. Zakarczenko i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Strzelcem Jewgenij Zakarczenko i mamy jeden do zera. Na zaledwie cztery punkty. Jeszcze, jeszcze ukarany teraz żółtą kartką jeden z zawodników Sparty Katowice, właśnie chyba Zakarczenko. Goście muszą rozpoczynać od bramki. A tymczasem arbiter główny, po czym lekki mikrouraz w... Widać, że Grzegorz Goncerz głodny gry. Od razu naciska w pressingu. Teraz zabrana piłka, ale dośrodkowanie w dochodzące, strzał! I znowu bliski Zakarczenko. Mystkowski. Mystkowski do Gębali, Gębala! Środkowanie właśnie na niego, jednak nieudanie. Jeszcze strzał z dystansu, ale piłka troszeczkę uciekła zawodnikowi G K S-u. Ale może tym razem Słanek w pole karne do Matyśkiewicza, Matyśkiewicz! Gębala cały czas przy futbolówce miał szansę zagrać do swoich kolegów z drużyny, jednak zdecydował się na akcję indywidualną. I teraz być może jest szansa dla Sparty. Zambrano faulowany przez Pawła Konewkę, który jest ukarany żółtym kartonikiem. I po raz kolejny uspokojenie gry. Wawoczny starał się teraz miłać, minąć Krężolka, a ten faul, faulował. Po raz kolejny Dzięgielewski. Pokazuje mu się jeszcze na środku pola Krężelok, ale przejmują piłkę Spartanie. Zambrano przedłuża do Kędzierskiego. Kamilo się pokazuje w środku pola, a na drugiej stronie Mazurek i właśnie do niego zagranie. Mazurek. Tuż obok niego Goncerz, do niego podanie. Goncerz, środek pola, tam jest jeszcze Kędzierski, ale mamy rzut karny! Arbiter główny dopatrzył się zagrania ręką Czarnogłowskiego, byłaby to jego czwarta bramka, ale zobaczmy, Goncerz! Pewnie wykonana jedenastka. Czwarty gol w tym sezonie Grzegorza Goncerza sprawia, że gospodarze wygrywają dwa do zera z rezerwami G K S-u Tychy. Się jeszcze teraz Gębala. Gębala wycofuje w, kierun- w kierunku Konewki. Matyśkiewicz, środek pola, teraz piłka odbita od Kucharskiego. Mystkowski.
Dośrodkowanie w pole karne, tam jest Dziękielewski, ale świetną interwencją teraz się popisał Kucharski. Co? Sparta wspina się powoli w tabeli, przeskakuje na trzecie miejsce. W szczególności kiedy to Piast Gliwice przegrał dwa do zera, ale teraz świetnym strzałem popisał się Sobotka i nieudana próba przejęcia. A Krzysztof Szydłowski kończy spotkanie i po dziewięćdziesięciu minutach walki Sparta Katowice wygrywa z rezerwami G K S-u Tychy dwa do zera. Więc zapraszamy Państwa do oglądania i w imieniu swojskiej piłki, jak i Sparty, Sparta Katowice T V. Dziękuję Wam za uwagę oraz oglądanie spotkania. Komentował dla Was Tomasz Ficek i życzę Państwu miłej reszty, miłej reszty tego mroźnego dnia. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.